Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Leśny Dzban. Dzisiaj odcinek krótki, może nawet trochę nietypowy, ponieważ noc spędzimy na działce. Na działce u Pawła, którego znacie z kanału Lab Trekking. Ja już w sumie dojeżdżam na miejsce, więc za chwilę zobaczymy, co tam chłopaki robią. Do zobaczenia. W sumie trochę zmarudziliśmy. Cześć Koko. Powoli światło zachodzi. Tam udało się już porozkładać. To jest Koko. Poznajcie. A chociaż pewnie znacie z kanału Pawła Lab Trekking. Koko, piesek Daniela. Jest Daniel, Rafał, Paweł oczywiście też, ponieważ to jego działka. Zaraz Wam pokażę, jak się rozbiliśmy i jak tutaj mniej więcej to wszystko wygląda. Tak, dzisiaj w nocy, w sumie nad ranem ma dość mocno padać ponoć, więc tarpy dzisiaj obowiązkowe. Trzy tarpy obok siebie. W sumie trochę ciasno tu mamy. Wiem, już słabo widać, ale naprawdę późno przyjechałem. Tam z tyłu jest mój tarpik powieszony w diamenta. Chłopaki się porozwieszali tradycyjnie.
Ale to nie to samo, nie?
Sobie wykorzystaliśmy trzy drzewa na trzy hamaki. Jest sam raz po trójkącie. Ale myślę, że nie będzie
Nawet kurwa, jak o mnie zapomnisz, to ja przyjadę.
jakoś źle, nawet jak będzie mocniej padało. Myślę, że nie zmokniemy. A tutaj to, co dzisiaj Paweł z Rafałem postawili. Taka altaneczka. Nieduża, ale w zupełności wystarczy. O, nic nie widać. Ale altaneczka w zupełności wystarczy na takiej sobie działce, na spokojny odpoczynek czy zebranie jakiegoś tam materiału.
A tu mniej więcej zawiesiłem się na gałęziach. Tak wygląda Pawła działka.
Weź nas?
Rafała widać.
Dawaj, chodź.
Dobra, dosiadam się.
Siemaneczko.
Siema, witamy was na kanale.
<laughs> Leśny Dzban. Tak, już się witaliśmy. To jest Paweł, którego znacie z Lab Trekking. Dzisiaj już chyba dwa razy nawet o nim wspominałem. Rafał, z którym stawiali altankę, którą wam <laughs> przez chwilę pokazałem. Słuchajcie, jest już ciemno.
Wszystko jedno.
Właściwie wieczór na kręcenie spokojnie już dawno się zakończył. Więc na dzisiaj się pożegnamy. Rano jeszcze wam pokażę trochę działkę, bo tu jest naprawdę, naprawdę jest bardzo fajnie. Nawet momentami to nie wygląda jak działka.
Musi wejść ta... <laughs> Musi wejść ta lampa, nie?
Tak, musi wejść ta lampa, wali po oczach, ale jest spoko.
<laughs>
Trzymajcie się, zobaczymy się jeszcze rano na krótką relację.
Konfigurację tarpów rano, czy już pokazywałeś konfigurację?
Momentami to nie wygląda jak działka, dokładnie.
Nie, pokazywałem, ale było ciemno, więc no
No aha.
Mały las, mały las.
myślę, tak, mały las, ale to zobaczymy rano, jak będzie lepsze oświetlenie. Także trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć.
No cóż, poranna pogoda nie rozpieszcza. Od kilku godzin deszcz pada. Mamy no już pół do 11, jest, zapada dobrze od 5 rano, chyba 6. Ogólnie nocka całkiem komfortowo. Widzę, Paweł, że tam miał otula. Ja spałem bez śpiworek. No niestety widać, że śpiworek już jest wysłużony i przy tych temperaturach no było mi lekko chłodno. Na szczęście jakieś ubrania zapasowe miałem. A więc nocka normalnie przebiegła. Ale chyba czas najwyższy pomyśleć o zmianie śpiwora jesienno-letniego na jakiś nowy. My powoli się zbieramy.
Trzeba lecieć do domu, coś porobić. I mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Na razie.
Szymon wam coś opowie o multitoolu ogólnie, a ja wam pokażę, jak tnie piłka taki kawałek drewionka.
Czy coś wyżej? Sorry.
Z Leathermana Surge'a.
Ale opowiedział.
Co ty się śmiejesz?
Nie, idzie fajnie. O, i teraz to troszeczkę nacinamy, bo to już...
To jest taki big boy, nie? Taki small boy.
Tak, ale...
No, troszkę z buta.
Trochę... Tak, ale to za mało tego z buta. Czyli jeszcze troszeczkę dopiłujemy. Na pewno będzie z tego ogień.
<laughs>
Damy radę.
3 godziny później.
Znaczy, generalnie nie poszedłem z tym do lasu ciąć sosny duże, grube. Ale...
Wiesz, pewnie gdybyśmy szli do lasu, nie kończyli na działce, to byłaby piła.
A to jest Leatherman Review Time teraz.
Tak, ale do czego, tak naprawdę zastanawiam się, do czego bym mógł wykorzystać taką piłkę w lesie? Nie wiem. Nie wiem. Ale na działce spróbuję to kopnąć. O, mi się zacięło.
<laughs> Mam nadzieję, że tą swoją kontuzjowaną nogą to robisz.
Nie, no.
Żeby nie jeździć na wózku wkrótce. <laughs>
Kurde. Spoko, dało radę.
Super Leatherman, trochę noga pomogła.
Trochę noga pomogła.
No ale bez Leathermana tego nie mogłeś zrobić.
Ale nie mogłem tego zrobić. Zobaczcie.
No właśnie.
To nie mogę przełamać. Mega. Jest mimo, że suche, nie wiem co to jest za drzewo, ciężko ocenić. Ale chyba kawałek sosny nawet, nie?
Oj.
Tak. Jakieś coś takiego. Bez tej piłki nie mogłem tego ogarnąć, a teraz patrzcie, że ogarnę. O. I znowu sobie z siebie zrobię głupka na drugim kanale.
<laughs> Jaki refleksji czas nadszedł. Ja tak myślę, kiedy przyjdzie ten pomysł.
Już na laptracking.com już jestem spalony, dlatego Szymon bierze mnie jeszcze do tego.
<laughs> Już na jednym kanale. Nie jesteś.
O.
<laughs>
I patrzcie.
Ty jesteś podobny do tego gościa z jaka to melodia, czy to...
Idzie, idzie.
Jak to było?
Poszło.
Spoko. Generalnie z taką piłką bym się nie wybierał do lasu na jakieś tam jedyne narzędzie do przeżycia, jakby survival, ale na działkę RODOS jak najbardziej Was wszystkich polecam Wam. Jak najbardziej. Nie wiem, jak to się składa. Dobra, tego się nie składa. <laughs> Dzięki.
<laughs> Nie umiem tego odblokować. <laughs> Kończymy nadawanie.
<laughs> Dzięki i do zobaczenia.
To będzie dłuższy niż cały film. <laughs>